Czy prezydent Stanów Zjednoczonych zostanie odwołany ze swojego stanowiska, ze swojej funkcji? Nieprawdopodobna historia. Dzisiaj na temat impeachmentu, który ma miejsce w Stanach Zjednoczonych. Przedstawię całą tak naprawdę historię. Świetny tak naprawdę film. Sam aż się cieszę po prostu, że mogę nagrać taki filmik. No właśnie, czy Donald Trump zostanie usunięty ze stanowiska prezydenta Stanów Zjednoczonych przez tak naprawdę Izbę Reprezentantów? No rzecz niebywała, byłby tak naprawdę pierwszym prezydentem w historii USA. Czy Donald Trump jest tym złym, tym niedobrym, że należy go pozbyć się z urzędu stanowiska prezydenta? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Tak naprawdę u nas w Polsce wszystkim się kojarzy, że Donald Trump to jest dobry przywódca, tak, jest miliarderem, ma swój odrzutowiec, biznes, dorobił się majątku, odpowiedzialny, tak, duży, baczysty mężczyzna. Wydaje się, że tak naprawdę wszystko jest ok. Okazuje się, że nie, tak, ponieważ rozpoczęła się procedura impeachmentu, czyli odwołania tak naprawdę Donalda Trumpa ze stanowiska prezydenta. To nie jest taka prosta tak naprawdę procedura, to nie znaczy, że zostanie do końca odwołany, ale o tym zaraz właśnie powiem, przedstawię tą całą procedurę, na czym ona polega, od czego to się zaczęło, a w tle wątek też tutaj naszych, no tutaj wschodnich przyjaciół, a więc Ukrainy. Przecież mnóstwo praktycznie mieszkańców, obywateli Ukrainy mieszka w Polsce. Tam jest w tle też wątek związany z prezydentem Ukrainy. Nieprawdopodobna historia. Oczywiście podczas tego filmu będę się posiłkował informacjami zawartymi w Wikipedii, tak? Bo chciałbym też, żeby te informacje były jak najbardziej dla Was tutaj takim, jakby to była esencja tych wiadomości. Dlatego tutaj będę cytował Wikipedię. Impeachment Donalda Trumpa, czyli oficjalne postawienie przez Izbę Reprezentantów USA Donalda Trumpa, 45. prezydenta USA, w stan oskarżenia w ramach procedury impeachmentu. I to jest ciekawe po prostu, bo to też by się wiązało z licznymi przepowiedniami mówiące o tym, że Donald Trump będzie ostatnim prezydentem Stanów Zjednoczonych. A więc być może ten impeachment zostanie doprowadzony, a kolejny tak naprawdę przywódca już nie będzie prezydentem, a na przykład będzie jakiś inny system tak naprawdę polityczny, który będzie obowiązywał w Stanach Zjednoczonych. I teraz przyjęcie dwóch artykułów impeachmentu nastąpiło 18 grudnia 2019 roku w niższej Izbie Kongresu USA. Donald Trump, trzeci impeachowany prezydent w historii Stanów Zjednoczonych, jest oskarżony o nadużycie władzy związane z ukraińskim skandalem i utrudnienie pracy Kongresu, tak? Czyli tutaj mamy tak naprawdę pierwszą ważną informację, że to było na krótko przed świętami Bożego Narodzenia 18 grudnia. Druga sprawa to jest tak naprawdę to trzeci prezydent impeachowany, tak można powiedzieć, no, w stosunku do którego rozpoczęto tą procedurę, z tym, że to tam był Bill Clinton chyba i Reagan, tak bodajże. Natomiast Bill Clinton został oczyszczony z zarzutów, a Reagan podał się sam do dymisji. Natomiast no, ja to do tego zaraz wrócę, tak. I teraz tak, Donald Trump Właśnie jest oskarżany o nadużycie władzy związane z ukraińskim skandalem i utrudnienie pracy kongresu. No i właśnie jaki to jest ukraiński skandal. Pierwszy artykuł impeachmentu przegłosowany większością 230 głosów traktuje o wykorzystaniu sprawowanego przez Trumpa urzędu do osiągania prywatnych celów. Drugi przegłosowany większością 229 głosów mówi o utrudnieniu prowadzonego przez kongres śledztwa poprzez zakazywanie urzędnikom Białego Domu stawiennictwa na zorganizowanych przez komisje kongresowe przesłuchaniach. Tak? Donald Trump jest czwartym prezydentem Stanów Zjednoczonych, wobec którego wszczęto śledztwo w sprawie impeachmentu i trzecim, który został oficjalnie postawiony w stan oskarżenia. Poprzednim był Andrew Johnson w 1868 roku, Richard Nixon, a to był Nixon, w 1974 roku ustąpił ze stanowiska przed głosowaniem nad impeachmentem i Bill Clinton w 1998 roku, tak? Czyli nie Reagan tutaj, tylko to właśnie był Nixon. No i teraz tak, tło, tak, jakie tak naprawdę związane jest z tym. Donald Trump ubiega się o reelekcję z ramienia Partii Republikańskiej w wyborach prezydenckich w 2020 roku. Tymczasem Partia Demokratyczna organizuje tradycyjne prawybory, które mają wyłonić oficjalnego kandydata partii. Latem 2019 roku były wiceprezydent Joe Biden z Partii Demokratycznej był uznawany za jednego z najmocniejszych kandydatów, tak? Czyli tutaj mamy, niektórzy mówią, że to jest właśnie to tło, jeśli chodzi o te wybory prezydenckie. No i teraz zobaczmy sobie tutaj, jeśli chodzi o tak naprawdę całą sytuację właśnie związaną z tym impeachmentem, tak naprawdę co może być, co było tak naprawdę bezpośrednią przyczyną, tak, tego impeachmentu. To była sytuacja następująca. A więc w latach 2009 do 2017 podczas pierwszej i drugiej kadencji Baracka Obamy Joe Biden sprawował urząd wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. W 2014 roku zarejestrowano na Cyprze firma Burisma Holdings, jeden z największych światowych wydobywców gazu ziemnego, ogłosiła, że Hunter Biden, syn Joe'ego Bidena, dołączył do zarządu. Miał on doradzać w sprawach przejrzystości ładu korporacyjnego i ekspansji międzynarodowej. Hunter Biden był członkiem zarządu do 2019 roku i zarabiał w tym czasie około 50 tysięcy dolarów amerykańskich miesięcznie. Jego niespodziewana nominacja budziła kontrowersje, szczególnie ze względu na zarzucany Hunterowi Bidenowi brak doświadczenia. Tak właśnie tutaj wyglądała sytuacja. Natomiast zarzuty Donalda Trumpa wobec Joe'ego Bidena. Pierwsze spekulacje na temat tego, że Joe i Hunter Biden mogli być zamieszani w korupcję na Ukrainie, pojawiły się w książce Secret Empires: How Our Politicians Hide Corruption and Enrich Their Families autorstwa Petera Schweizera. W książce nie pojawiły się jednak sugestie, jakoby doszło do złamania prawa przez kogokolwiek z rodziny Bidenów. Donald Trump publicznie oskarżał Joe'ego Bidena i Huntera Bidena o korupcję, wymuszanie i podstępne eksploatowanie innych państw. Zarzucił byłemu wiceprezydentowi, że domagał się dymisji Szokina, by zaszkodzić śledztwu w sprawie Burisma Holdings. Według kampanii wyborczej Donalda Trumpa Joe Biden miał zaproponować rządowi ukraińskiemu $1 miliard amerykańskich w zamian za zwolnienie prokuratora generalnego. W niektórych wpisach na Twitterze Trump cytował Schweizera. Joe Biden nazwał zarzuty Donalda Trumpa bezzasadnymi i politycznie motywowanymi. Część mediów, np. agencja prasowa Bloomberg, stwierdziła, że nie ma żadnych dowodów ani na popełnienie wykroczenia przez Huntera Bidena, ani na naciski rządu amerykańskiego na rząd ukraiński w związku ze śledztwem w sprawie Burisma Holdings. Tak to właśnie to wyglądała sytuacja. Bo tutaj warto jeszcze zwrócić, że założyciel Burisma Holdings, Mykoła Złoczewski, służył wcześniej jako minister środowiska na Ukrainie. Po masowych protestach w 2014 roku społeczeństwo ukraińskie oraz wiele rządów zagranicznych domagało się od nowych władz Ukrainy dochodzenia w sprawie korupcji. Złoczewskiemu zarzucono pranie brudnych pieniędzy i nadużywanie władzy. Sam Złoczewski nie przyznał się do winy. Ówczesny rząd Stanów Zjednoczonych domagał się również dymisji prokuratora generalnego Ukrainy Wiktora Szokina, zarzucając mu zbytnią pobłażliwość wobec korupcji. Dymisja Szokina nastąpiła jeszcze w tym samym roku. Dochodzenie w sprawie Burisma Holdings zakończyło się zamknięciem sprawy bez postawienia zarzutów. W maju 2019 roku prokurator generalny Ukrainy Jurij Łucenko oświadczył, że Hunter Biden nigdy nie był podmiotem śledztwa, a według agencji prasowej Agency France Press śledztwo obejmowało okres przed zatrudnieniem Bidena. W międzyczasie Hunter Biden dołączył do zarządu chińskiej firmy BHR Partners. Tak? Więc tak tutaj wygląda sytuacja. No i teraz zobaczmy sobie tutaj, jeśli chodzi o tutaj przebieg śledztwa, tak, a więc podstawy do wszczęcia śledztwa. W maju 2019 roku Rudy Giuliani, osobisty prawnik Donalda Trumpa, publicznie oświadczył, że wybiera się na Ukrainę, by interweniować w sprawie śledztwa dotyczącego korupcji, które mogłoby być bardzo przydatne dla prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jego zdaniem śledztwo mogło pogrążyć polityków Partii Demokratycznej Joe'ego Bidena i Hillary Clinton. Giulianemu zarzucono, że jego udział w prowadzonym śledztwie mógł być nielegalny i odebrany jako zabieganie o interwencję zagranicznego rządu w wybory prezydenckie w 2020 roku. 19 września 2019 roku w telewizji CNN Rudy Giuliani udzielił niejednoznacznej odpowiedzi na temat tego, czy zachęcał wprost ukraińskich urzędników, by zbadali działalność Joe'ego Bidena i Huntera Bidena na terenie Ukrainy. W różnych momentach potwierdził lub zaprzeczył tym oskarżeniom, podtrzymał jednak opinię, że w żaden sposób nie popełnił wykroczenia.
No i teraz doniesienia sygnalisty. 20 września 2019 roku gazeta The Wall Street Journal opublikowała artykuł, w którym powołuje się na doniesienia anonimowego sygnalisty. Poinformowała, że w lipcu 2019 roku Donald Trump odbył rozmowę telefoniczną z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim. Miał ośmiokrotnie poprosić Zełenskiego o wszczęcie śledztwa przeciwko Joe'emu Bidenowi i jego synowi Hunterowi oraz o współpracę z Rudim Giuliani, prawnikiem pracującym wówczas dla Trumpa. Przed rozmową Biały Dom zablokował prawie 400 milionów dolarów amerykańskich wyasygnowanej przez Kongres pomocy dla Ukrainy, co rzekomo miało być formą nacisku na ukraiński rząd. Według sygnalisty pracownicy Białego Domu starali się zatuszować aferę, m.in. utajniając zapisy wszystkich prezydenckich rozmów telefonicznych przeprowadzonych w lecie 2019 roku, ponieważ byli świadkami próby uzyskania przez prezydenta korzyści osobistych. No i wszczęcie śledztwa. 24 września 2019 roku spikerka Izby Reprezentantów Nancy Pelosi z Partii Demokratycznej ogłosiła wszczęcie formalnego śledztwa w sprawie impeachmentu prezydenta Donalda Trumpa. W swojej wypowiedzi zarzuciła Trumpowi nieuczciwość, zdradę przysięgi urzędowej, zdradę bezpieczeństwa narodowego i sprzeniewierzenia się uczciwości wyborów. Trump nie przyznał się do winy i tego samego dnia odtajnił części zapisu swojej rozmowy z Wołodymirem Zełenskim. Odtajnione fragmenty potwierdzały jednak część doniesień sygnalisty. W październiku 2019 roku prokuratura federalna w Nowym Jorku wszczęła dochodzenie przeciwko Rudiemu Giulianiemu w sprawie podejrzeń o naruszenie prawa o zapobieżeniu wpływom zagranicznym na rząd Stanów Zjednoczonych. Formalne rozpoczęcie procedury impeachmentu Izba Reprezentantów uchwaliła 31 października 2019 roku. Rezolucję poparło 232 reprezentantów, przeciwnych było 196. No i teraz mamy zapis rozmowy telefonicznej Trumpa i Zełenskiego. Ujawniony transkrypt rozmowy potwierdził, że w lipcu 2019 roku Donald Trump poprosił Wołodymira Zełenskiego o przysługę, to jest w cudzysłowie przysługę, przyjrzenia się sprawie Joe'ego i Huntera Bidenów. Zalecił również współpracę z prawnikiem Trumpa Rudym Giuliani i prokuratorem generalnym Stanów Zjednoczonych Williamem Barrem. Wyraził też niezadowolenie z powodu dymisji ukraińskiego prokuratora generalnego Jurija Łucenki. No i mamy tutaj fragment rozmowy Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełenskim z 25 lipca 2019 roku dotyczący Joe i Huntera Bidenów. Tu już jest oczywiście tłumaczenie na język polski. Myślę, że bardzo ciekawa tak naprawdę rozmowa. Cytuję, Donald Trump mówi w ten sposób. Pan Giuliani jest wysoce szanowanym człowiekiem, był burmistrzem Nowego Jorku, wielkim burmistrzem i chciałbym, żeby do ciebie zadzwonił. Poproszę go, aby zadzwonił do ciebie razem z prokuratorem generalnym. Rudy wie bardzo dużo o tym, co się dzieje i jest bardzo zdolnym gościem. Gdybyś chciał z nim porozmawiać, byłoby świetnie. Były ambasador Stanów Zjednoczonych Ta kobieta była hultajem i ludzie z jej otoczenia byli hultajami i chcę, żebyś o tym wiedział. Druga sprawa, dużo się mówi o synu Bidena, że Biden powstrzymał prokuratora i wiele osób chce się o tym dowiedzieć, więc cokolwiek zrobisz z prokuratorem generalnym, byłoby świetnie. Biden wszystkim się chwalił, że powstrzymał prokuraturę, więc jakbyś mógł to się temu przyjrzeć, to brzmi okropnie. To i tam tutaj kropki, tak, to brzmi okropnie i kropki. I teraz co mówi na to praktycznie Wołodymyr Zełenski? Chciałem ci powiedzieć o prokuratorze. Po pierwsze rozumiem sytuację, jestem jej świadomy, ponieważ zdobyliśmy większość absolutną w naszym parlamencie. Kolejny prokurator generalny będzie w 100% moim człowiekiem, moim kandydatem, który zostanie zatwierdzony przez parlament i obejmie urząd we wrześniu. On lub ona przyjrzy się sprawie, zwłaszcza firmie, o której wspomniałeś, tak? Tak właśnie wygląda sytuacja. No i później mamy dalej, tak? Czyli wezwanie do dostarczenia komisjom dokumentów. 27 września 2019 roku wezwano pierwszą osobę do przesłuchania przed komisją badającą sprawę impeachmentu. Był to sekretarz stanu Mike Pompeo. Zażądano od niego pełnego zapisu rozmowy telefonicznej Donalda Trumpa z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim z 25 lipca 2019 roku oraz listy wszystkich urzędników Departamentu Stanu, którzy słyszeli lub otrzymywali streszczenia rozmowy. Gazeta The Wall Street Journal, powołując się na doniesienia sygnalisty, poinformowała, że Pompeo również brał udział w rozmowie. Kolejnym wezwanym był Rudy Giuliani. Śledczy kongresowi nakazali mu dostarczenie korespondencji i dokumentów od początku roku 2017 do 15 października 2019 roku. Uprzedzili go przy tym, że niezastosowanie się do nakazu będzie dowodem utrudnienia śledztwa. Szef personelu Białego Domu Mike Mulvaney został wezwany do dostarczenia pełnej dokumentacji związanej z rozmową telefoniczną Trumpa z Zełenskim z 25 lipca 2019 roku. Biały Dom odmówił jednak współpracy, co zdaniem kongresmenów badających sprawę było dowodem utrudnienia śledztwa. Tak, i tutaj 7 października 2019 roku Kongres wezwał sekretarza obrony Marka Espera oraz Biuro Zarządzania i Budżetu Białego Domu do dostarczenia wszelkich dokumentów dotyczących opóźnienia dostarczenia 400 milionów dolarów amerykańskiej pomocy militarnej dla Ukrainy. Pentagon odpowiedział, że jest przygotowany na współpracę z Kongresem. Biuro Zarządzania i Budżetu zapowiedziało, że nie zastosuje się do wezwania. Później Esper również wycofał się ze współpracy. No i tutaj mamy przesłuchania tak naprawdę, tak? Właśnie związane z po prostu tutaj z mamy przesłuchania związane właśnie z całą tą sprawą, tak? Te osoby, które właśnie w tym brały udział. Przesłuchania prowadzą trzy komisje Izby Reprezentantów Spraw Zagranicznych, Wywiadu oraz Nadzoru. Może tu nie będę wchodził w szczegóły, tak, jeśli chodzi o te przesłuchania, bo to są już poszczególne tak naprawdę sprawy. Natomiast tutaj warto sprawdzić, zacytować tak naprawdę tutaj pewien fragment jeszcze. Aresztowanie Lwa Parnasa Igora Frumana. 10 października 2019 roku prokuratura na Manhattanie ogłosiła, że aresztowano dwóch amerykańskich biznesmenów wschodnioeuropejskiego pochodzenia powiązanych z Rudym Giuliani, Lwa Parnasa i Igora Furmana, założycieli firmy Fraud Guarante, tak? Guarante. Dzień wcześniej mieli zamiar wylecieć do Wiednia, lecz zostali zatrzymani na międzynarodowym porcie lotniczym Dulles w Waszyngtonie. Postawiono im zarzuty dostarczania z zagranicy pieniędzy dla kandydatów politycznych według danych zebranych w czasie śledztwa w sprawie impeachmentu, to oni mieli kontaktować Giulianiego z politykami na Ukrainie. Dwaj zatrzymani przekazywali też pieniądze na kampanie polityczne wybranych osób, posługując się podstawionymi osobami. Parnas był podejrzany o to, że nielegalnie wyłożył na kampanię wyborczą Donalda Trumpa od 325 tysięcy do 478 tysięcy dolarów amerykańskich. No to mi się wydaje, że to jest dziwny tak naprawdę wątek, tak? Donald Trump, który jest miliarderem, milionerem, miliarderem i tutaj ktoś miałby praktycznie wyłożyć na jego kampanię pół miliona dolarów, to w przypadku akurat Donalda Trumpa to nie są jakieś duże pieniądze, on spokojnie mógłby takie pieniądze praktycznie wyłożyć na swoją kampanię. Natomiast jeśli chodzi tutaj o tak naprawdę odbiór, tak, jaki jest odbiór tutaj tego całego impeachmentu, tej całej procedury, to opinia publiczna 26 września 2019 roku sondaż dla telewizji PBS i radia NPR wskazał, że 49% Amerykanów popierało impeachment Donalda Trumpa, a 46% respondentów była temu przeciwnych. Według sondażu liczba zwolenników impeachmentu od kwietnia, kiedy wykonano takie samo badanie, wzrosła o 10 punktów procentowych. W kwietniu trwała dyskusja na temat wszczęcia procedury impeachmentu na podstawie raportu Roberta Muellera i możliwości ingerencji Rosji w wybory prezydenckie w 2016 roku. Według sondaży CNN od maja do października 2019 roku poparcie opinii publicznej dla impeachmentu Donalda Trumpa wśród wyborców niezależnych wzrosło o 11 punktów procentowych do 44%, a wśród republikanów o 8 punktów do 14%. 16 października 2019 roku Instytut Gallupa opublikował raport, z którego wynikało, że 52% Amerykanów popierał impeachment Trumpa. 23 października 2019 roku według sondażu Ipsos 46% Amerykanów opowiadało się za impeachmentem Trumpa. Tak, czyli no to spora tak naprawdę, jeśli chodzi o grupa społeczna, tak, chce praktycznie tego impeachmentu. I teraz Biały Dom i rząd Ukrainy. Donald Trump nie przyznaje się do stawianych mu zarzutów. Śledztwo w sprawie impeachmentu nazwał polowaniem na czarownicę, zamachem stanu i linczem. 4 października 2019 roku publicznie wezwał Ukrainę i Chiny do rozpoczęcia śledztwa przeciwko Joe'emu i Hunterowi Bidenowi. Część komentatorów politycznych zwróciła uwagę, że publicznie zrobił dokładnie to, o co jest oskarżony. 5 października 2019 roku wezwał demokratów do wszczęcia procedury impeachmentu, zapewniając, że Senat na pewno i tak odrzuci wniosek. W ciągu pierwszego tygodnia od wszczęcia śledztwa sztab wyborczy Donalda Trumpa zamieścił na Facebooku ponad 1800 reklam przeciw impeachmentowi prezydenta. Sekretarz prasowa Białego Domu Stephanie Grisham stwierdziła w oświadczeniu, że śledztwo przeciwko Trumpowi to kolejna próba oczerniania prezydenta przez lewicowych ustawodawców i radykalnych biurokratów, którzy wytoczyli wojnę konstytucji. To jest dokładny cytat z jej wypowiedzi, tak? 25 września 2019 roku prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski publicznie zaprzeczył, jakoby Donald Trump miał wywierać naciski na rząd Ukrainy, tak? No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o właśnie o ten cytat z Wikipedii. No nieprawdopodobna historia, jeśli chodzi właśnie o Stany Zjednoczone. Czy Donald Trump zostałby praktycznie pierwszym prezydentem, który zostałby usunięty ze stanowiska, to rzecz niebywała. Tak, no wydaje się, że po prostu będzie walczył do samego końca, tak? Wiemy o tym, że poprzednio był taki prezydent, który się właśnie podał sam praktycznie do dymisji, no bo lepiej podać się samemu do dymisji, niż być po prostu jakby zrzucony z tego stanowiska. Natomiast wydaje mi się, że Donald Trump będzie walczył do samego końca, tak? Czyli widzimy tak naprawdę, że tam jest rywalizacja praktycznie o władzę, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, przy użyciu tak naprawdę impeachmentu, rywalizacja między Donaldem Trumpem a Joe Bidenem, tak? Kto tak naprawdę ma być przywódcą? No to jest rzecz ciekawa, bo przecież wiemy, że już za chwilę będą kolejne wybory, jeśli chodzi o wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, no i to może też zrazić wielu wyborców do Donalda Trumpa, tym samym zagłosują tak naprawdę na innego kandydata w tych nowych wyborach nadchodzących. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.